Dostaliśmy już pokój. Najpierw dostaliśmy na parterze, ale nam się nie podobał i poprosiłyśmy pokój na pierwszym piętrze. No i warto było, bo pokój jest o wiele większy. Jest ładniejszy. Tu mamy szafę dużą. Safe. Mamy też łazienkę. Oczywiście. I duży prysznic. Hotel wybudowany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Są też kosmetyki i suszarka, i lusterko. E, idziemy dalej. Mamy minibarek. Zobaczymy, co w tym minibarku. Pusty. <laughs> Może jutro uzupełnią. No i, i bardzo ładny taras. Hotel jest bardzo duży, ale z racji tego, że mamy trzecią zero osiem, resztę materiału oby zrobimy sobie rano, jak już wstaniemy. No to do zobaczenia rano. Cześć! Zostaliśmy zaproszeni do jednego z ładniejszych pokojów w tym hotelu. No to wchodzimy. Jak zostaliśmy zaproszeni, to dzień dobry. Dzień dobry, witamy się z menadżerem. I zobaczmy, u nas szafa taka jak u nas po, w pokoju. Do tego mamy do spa dwa szlafroczki i kapcie. Mamy też sejf darmowy.
Proszę, wchodzimy do łazienki. W łazience komplet kosmetyków, proszę bardzo, i kwiatek. Na co zwrócę uwagę, bardzo fajna sprawa, to mamy W C z funkcją bidetu, proszę bardzo. Bardzo praktyczne. Suszarka, lustereczko, duży kącik prysznicowy i jest słuchawka i prysznic na górze. Wchodzimy do części pokojowej. Po drodze mamy czajnik, kawa, herbata i woda butelkowana, donoszona codziennie, świeża, do mycia ząbków. Pamiętajmy, że w Egipcie nie myjemy zębów wodą z kranu. Jest też lodóweczka. Barek jest dodatkowo płatny i codziennie uzupełniany. Pokój w kolorze cytrynowym, żółtym, pięknie udekorowany. Krzesełko w tym samym kolorze. Pan menadżer powiedział nam, że hotel jest otwarty od maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, także świeżutki. Telewizor i wyjście na taras. Taras ogromny. Można się wieczorem zrelaksować. No i przede wszystkim, wstając rano, mamy wspaniały widok na morze. Proszę bardzo. W tym pokoju jest jeszcze taka fajna sprawa, że możemy, będąc większą rodziną czy z dziećmi, wynająć drugi pokój obok, przez który przechodzi się tutaj drzwiami z przedpokoju, czyli jest to pokój łączony. Proszę bardzo. Drugi pokój jest bliźniaczy w kolorze błękitnym. Proszę bardzo. Też z dużym tarasem, z widokiem na morze. Pan menadżer zaprasza do hotelu. Hotel świeżo otwarty, wszystko w nim pachnie nowością. Także proszę bardzo jeszcze raz. Do zobaczenia. Obejrzymy sobie jeszcze jeden pokój z widokiem na morze. Pokój dwadzieścia pięćdziesiąt trzy. No to zaczynamy wspólną wyprawę do pokoju.
Łazieneczka. Trochę inny układ. O, proszę bardzo. Tak samo duży prysznic. Też szlafroczki i kapcie. I barek. I pokój w kolorze niebieskim. Oczywiście telewizor. I idziemy zobaczyć widok. No tu to już jest w ogóle bomba. Widok jest bardzo blisko. Praktycznie na wyciągnięcie ręki. Mamy basen. Obok, tutaj po prawej stronie mamy spa. No i szum morza praktycznie w odległości kilkunastu metrów. Widok, myślę, że wart ceny pokoju. Do zobaczenia.